Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was w czytaniach lutowych. To jest prognoza przeznaczona dla zodiakalnych baranów. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za obecność na moim kanale, za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje. Wielkie, wielkie dzięki. Zachęcam do dalszej aktywności. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Naprawdę staram się tutaj głośno mówić. W tym momencie nie mam przestrzeni na to, żeby zakupić sobie nowy mikrofon. Zalecam słuchawki, jeżeli macie za cicho. Bardzo Was za to przepraszam, ale no, sytuacja jest taka, jaka jest i um, wykażcie się też kulturą, jeżeli w komentarzach, jeżeli, jeżeli to jest dla Was za cicho. Niektóre komentarze są a propos głośności dla mnie po prostu mm, nieuprzejme. <laughs> Także będę, będę tutaj wdzięczna. Jeżeli jesteście zainteresowani czytaniem prywatnym, moi drodzy, to kontakt do mnie znajdziecie w opisie filmu. Tam jest również namiar na bloga. Tam jest również informacja o moim PayPal, jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał. Najpierw wylosuję dla Was runę na ten miesiąc. Musiałam trochę tutaj przyaranżować właśnie po to, żeby zbliżyć mikrofonik do mnie. Baran. Odwrócona Ansuz, słuchajcie. Okej. <clears throat> Uważajcie na słowa. Uważajcie na to, co komunikujecie, co przekazujecie innym, jakie informacje, wieści, plotki generujecie. Ansuz to jest mm, pomyłka. Pomyłka słowna, pomyłka w interpretacji, niewłaściwe interpretowanie mm, słów, tekstów, mm, intencji i znaków. To jest takie pomieszanie troszeczkę, tak? Mm.
Te znaki i słowa mm, mogą być, y, możecie uzyskać od y, osób z waszego otoczenia. To mogą być również znaki i słowa, które, czy też y, może nie tyle słowa, ale również tak, za pośrednictwem y, kogoś fizycznego, ale to mogą być y, znaki i słowa, które przychodzą do nas z góry i które powinniśmy nauczyć się właściwie odbierać. Przy Ansuz czasem jest tak, że życzeniowo coś interpretujemy i dostosowujemy do własnej woli, a nawet powiedziałabym do chcieństwa. Przy Ansuz przeczytajcie maila, zanim go wyślecie. Przeczytajcie maila otrzymanego ze zrozumieniem, żeby nie zareagować niewłaściwie w odpowiedzi. Właściwie interpretujcie informacje, które do Was docierają. Odbierajcie je takimi, jakie są, tak? Bez żadnego filtra. Ansuz to jest bowiem bezpośredni przekaz, który jest takim, jakim jest. Ok, zobaczymy, co pokaże Wam tarot na ten miesiąc, moi drodzy. Piątka buław, no to proszę. Mhm. Głupiec i piątka mieczy. Uważajcie na słowa. Um, nie nadinterpretujcie sobie treści, które słyszycie bądź e, czytacie. E, z tego mogą wyniknąć kłopoty. E, piątka buław pokazuje sytuacje, które nas triggerują. Pokazują, pokazuje jedno słowo, które może uruchomić lawinę słów, niepotrzebnych słów. Piątka buław i piątka mieczy to są konflikty, kłótnie, nieporozumienia, em, scysje z, z innymi i tutaj może naprawdę chodzić o głupstwo. Przy głupcu popełniamy gafy, pomyłki słowne, prowokujemy niepotrzebnie, ryzykujemy słowem bądź działaniem. Także no, jest to dosyć znamienne, że to tak bardzo ładnie się wzajemnie znalazło. A mówią, że runy nie współpracują z tarotem.
Taki jest stereotyp. Dobrze. Co dla Was we, w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego? Nie wiem, czemu chciałam powiedzieć we wrześniu. <laughs> To może dla kogoś z Was jest y, ważne. Wyzwanie. Mamy tak. Główna energia rydwan, czyli jesteśmy bardzo do przodu, jesteśmy pełni energii, pełni zapału, pełni ambicji przede wszystkim. Wyzwanie czwórka monet, ukryte, królowa monet, ukryte w cieniu, pomijane, królowa monet, co doprowadziło do tej sytuacji? Rycerz mieczy, ostre słowa, kłótnie, trzaskanie drzwiami, pokaz siły, o tym mówi rycerz mieczy, czyjś niespodziewany wybryk, czyjaś niespodziewana reakcja, pomówienie. Dlaczego mówię pomówienie? Ponieważ tak, mamy kartę ambicji i kariery, rydwan, i mamy kartę czwórki monet, która bardzo bezpośrednio mówi o nas. Ktoś w nas bezpośrednio godzi, albo my godzimy w czyjeś, powiedzmy górnolotnie, jestestwo, tak? W czwórce monet chodzi o określenie granic, do których inni mogą się posunąć, a także tych granic, które my mm, naruszamy e, wobec innych, mm, albo granic innych, które naruszamy. Czyli e, możecie się w jakiś sposób tutaj umacniać po to, żeby nie dać się sprowokować bądź zranić. Ktoś też może budować fortyfikacje, bo czwórka monet jest symbolem takiego okopywania się w, w kontekście, czy też w odniesieniu do waszej osoby. Tu może dotyczyć, może ta sytuacja dotyczyć pozycji zawodowej, waszego biznesu, może też dotyczyć jakichś dóbr materialnych, domu, mieszkania jako takiego, posesji. Mogą tutaj być na przykład konflikty z sąsiadami, ale może też chodzić o dobra ruchome, czyli, czyli pieniądze po prostu.
Co w Waszej głowie, co w połowie miesiąca? Sprawiedliwość. I co w podsumowaniu, koniec miesiąca, Królowa Kielichów. Wszystko mięknie, łagodnieje pod koniec miesiąca, niemniej jednak po drodze może być troszkę ostro. I mam wrażenie przy tej odwróconej Asus, a także przy tych kartach z przyłożenia, że nie ma, nie ma takiej potrzeby. Że wszelkie nieporozumienia, kłótnie są tylko niepotrzebnym szumem informacyjnym, nieporozumieniem jako takim, konfliktem, który jest wygenerowany sztucznie, bądź jest sprowokowany przez Was lub przez kogoś, a w ogóle nie ma takiej potrzeby, żeby to miało miejsce. To niczego nie przyspiesza, to tylko powoduje mm, nieporozumienia, powoduje też, jakby to powiedzieć, albo wynika bardziej, może w ten sposób, przepraszam Was za, za te, za te myśleniówy, wynika bardziej z czyjejś pochopności, z czyjejś e, nadmiernej ambicji, e, z, z czyjejś potrzeby zaistnienia też e, w jakiejś sytuacji bądź w czyimś życiu. Też tak e, może być. Może być tak, że będziecie nadpobudliwi, nadmiernie ambitni. Możecie mieć taką osobę w swoim otoczeniu i trzeba będzie tutaj zaznaczyć e, granice, kogoś wstrzymać lub samemu zorientować się w porę, czy chcemy w danym kierunku e, brnąć. Jeżeli będą tutaj takie sytuacje, że trzeba będzie zadbać o jakieś, o jakieś dobra albo wywalczyć jakieś dobra dla siebie, to bardzo możliwe, że koniec końców ostatecznie to będzie rozstrzygane w sądzie albo będzie rozstrzygane o, przez kogoś, kto jest neutralny wobec tej sytuacji. To jest ta królowa monet, która zachowuje mm, ową neutralność. To jest też osoba, która w sposób bardzo konkretny, rzeczowy, obiektywny Rozstrzygnie na przykład o jakimś sporze albo mm, znajdzie rozwiązanie jakiegoś konfliktu. Widzę tutaj też w tych kartach niespodziewane odwiedziny, czyjąś wizytę, która jest dla Was niespodzianką. To może Was poirytować, szczególnie jeżeli jest to ktoś, kto nadużywa swojej pozycji z racji jakiejś pełnionej funkcji zawodowej bądź życiowej. To może być matka, która jest nadmiernie taka ekspansywna, autorytarna. To może być również przełożony, przełożona, to może być również klient, tak, który daje sobie prawo do wchodzenia w wasze życie bez zapowiedzi, do naruszania waszych granic. To może być również partner i partnerka, tak? Też tak może być. Przy sprawiedliwości jest bezpośrednia rada, żeby mieć dystans, żeby nie wzniecać jeszcze dodatkowo tego konfliktu, żeby nie zaogniać tej sytuacji. W sprawiedliwości równoważymy, po prostu wprowadzamy harmonię, nabieramy mm, dystansu do danej sytuacji. Jesteśmy mądrzejsi w naszych reakcjach i w działaniach, tak? Czyli to jest taka bezpośrednia informacja do Was, żeby nie poddawać się wszelkim takim działaniom osób, które chcą zwyczajnie Was do czegoś sprowokować. Tutaj też w tych kartach jest informacja, że o jakieś swoje dobra trzeba będzie zawalczyć. O swoją pozycję, o stanowisko w pracy albo o pozycję, szeroko nazywając, w społeczeństwie, w jakiejś grupie, trzeba będzie zawalczyć. Tutaj wręcz powiedziałabym, że wy bądź ktoś z waszego otoczenia będzie rozpychał się łokciami.
I e, ważny będzie tutaj taki bezstronny y, osąd. To może być też taka sytuacja, gdzie na coś sobie po prostu zasłużyliśmy. Przy sprawiedliwości mamy do czynienia ze zdarzeniami karmicznymi, czyli jeżeli my kiedyś kogoś wygryźliśmy, no to aktualna sytuacja jest odpowiedzią, jest wynikiem tamtego naszego działania. I jak tylko pojawi się ten moment zrozumienia, że tak to działa, wchodzicie w energię Królowej Kielichów. Empatii, zrozumienia, porozumienia, łagodności, miłości również. Mniej tutaj jest takiego udowadniania swojej racji, więcej jest, um, więcej jest serca po prostu. Mm. Mam wrażenie, że o wiele więcej zdziałacie w tym miesiącu taką łagodnością i empatią, aniżeli mm, zadziornością i prowokacją, tak? Mm. Cóż jeszcze? Pokazuje się tutaj ciekawa sytuacja, szczególnie dla panów, yy, którzy gdzieś mają tam potrzebę nowych przygód, nowych relacji, romansów, yy, sprawdzenia siebie jako mężczyzny. Czy jestem jeszcze atrakcyjny? Czy mm, wzbudzam zainteresowanie? Mamy dwie kobiety i mamy rydwan. I mamy sprawiedliwość. Tutaj y, obietnica nowej relacji, nowej miłości wypiera to, co stworzyliśmy dotychczas, to, co wykreowali, wykreowaliśmy dotychczas, czyli y, związek, który realizował się dotychczas. Tutaj ta dotychczasowa partnerka może być na straconej pozycji. Ona jest tutaj w, w podstawie, tak? W tym, czego nie dostrzegamy, z czym chcemy zerwać, bądź też z czego chcemy uciec.
E, sprawiedliwość zaleca, zaleca zdroworozsądkowość. W Ansuz odwróconym nie wszystko wiemy, nie wszystko jest nam mówione. Mamy takie właśnie pomieszanie. I nawet jeżeli ta perspektywa jest tutaj kusząca, to Wpierw rozpoznaj sytuację, a dopiero później działaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wspaniałego miesiąca życzę. Pa, pa.